Tak żeby dekiel był w poziomie, słuchajcie. Dlatego, że nie zmieściłby się osprzęt, nie bylibyśmy w stanie zmieścić reduktora, czyli centralnego dyfra. Nie byliby w stanie tutaj nic takiego poukładać. Czyli została zrobiona skrzynia, która stoi prosto i dzwon skrzyni, który pasuje do silnika, który ułożony jest krzywo pod kątem. Przerobili miskę olejową, tym się różni ten silnik na przykład od Fiata 16-zaworowego Coupé 2.0 Turbo, gdzie ten silnik był bliźniaczy, czy od Temy też był bliźniaczy, miał tam parę koni mniej, natomiast miał inną miskę i tam w tamtych autach ten silnik już stoi prosto. Ma inny kolektor i tak dalej, i tak dalej. Czyli miska olejowa pod kątem, która się wyrównuje. Tu pochyliliśmy silnik, czyli zrobili z niego taką troszeczkę fałkę. Natomiast na końcu wydaje mi się, że projektant mówi, kurde cholera, fajny silnik, fajny silnik, fajny kolektor, zamykają maskę, pff, nie zamknie się, więc co zrobili? Więc zrobili garb.